Czyli, szanowni państwo, od kilku miesięcy działa przy, w naszym urzędzie, zespołem tym kieruje prezydent Tomasz Smolarek, zespół odpadowy. Clue pracy tego zespołu jest wypracowanie systemu, który byłby opłat za odpady, który byłby sprawiedliwy, bo jak Państwo wiecie, system opłat za odpady ma się równoważyć i, i są różne tutaj rozwiązania, zresztą to zostanie zaprezentowane w kolejnych tygodniach, ale najważniejsze jest to, żeby tą pulę, którą my musimy ponosić, te koszty, które musimy ponosić za gospodarowanie odpadami, podzielić sprawiedliwie pomiędzy mieszkańców. Dzisiaj obowiązujący system w Grudziądzu to jest system od osoby. Z jednej strony można powiedzieć, że to jest system taki bardzo intuicyjny, system, który funkcjonuje w wielu miastach, ale ma jedną zasadniczą wadę. Wada polega na tym, że ten system jest, jak Państwo wiecie, nieszczelny, że w naszej ocenie, i to nie tylko w ocenie osób zajmujących się odpadami w Grudziądzu, ale także w ocenie wszystkich, myślę, innych samorządowców, gdzie taki system obowiązuje, jest to, że jest w systemie zbyt mało osób, to znaczy część po prostu no, nie ujawnia się i tak jest dokładnie w Grudziądzu. Według danych GUS-u jest nas około, można powiedzieć, dziewięćdziesięciu tysięcy. W systemie odpadowym mamy deklaracji około siedemdziesiąt dwa tysiące. Brakuje kilkanaście tysięcy złotych. Z czym dzisiaj idziemy do mieszkańców? Chcemy uświadomić to, że gdybyśmy wszyscy uczciwie płacili za odpady i wszyscy się zarejestrowali w tym systemie, to przy dzisiaj obowiązującym stawkach płacilibyśmy siedem złotych mniej. siedem złotych mniej. My nie mówimy o żadnych podwyżkach, my mówimy o tym, że moglibyśmy płacić mniej. I nasza kampania, która, którą chcemy przeprowadzić, właśnie idzie w kierunku uświadamiania. Bądź solidarny, bądź uczciwy, no zgłoś tą deklarację po to, abyśmy nawet przy niezmianie systemu, no wszyscy solidarnie, uczciwie podzielili koszty gospodarowania odpadami pomiędzy wszystkich użytkowników, użytkowników systemu. A więc dzisiaj mówimy, możemy płacić mniej, możemy płacić mniej. Tylko, tylko, tylko musimy zadbać, żeby sąsiad, sąsiadka czy, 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 czy ja, żebym złożył właściwą deklarację, bo jest nas zdecydowanie więcej niż jest do tej pory zgłoszonych w systemie.
Szanowni Państwo, problem ze zbilansowaniem się systemu odpadowego to nie tylko problem dotyczący Grudziądza. Wiele gmin, samorządów w Polsce stawia sobie pytanie, czy iść drogą i dopłacać do systemu i tolerować Metody obowiązujące w danym mieście, czy zrewolucjonizować to w sposób taki, aby ten w systemie byli wszyscy mieszkańcy, tak jak mówił pan prezydent, i abyśmy wszyscy solidarnie ponosili te opłaty. Jak zobaczycie państwo na mapie odpadowej, tak się wyrażę, w Polsce, wójtowie, burmistrzowie, prezydenci mówią stanowcze nie. Dość dokładaniu do, do systemu. Tym bardziej, że ustaw, ustawodawca przewidział, aby system bilansował się na poziomie zero. Nie możemy tak naprawdę dokładać, nie powinniśmy, może powiem tak precyzyjnie, dokładać, ani nie powinniśmy na tym interesie zarabiać. To też, tak jak pan prezydent powiedział, w październiku został powołany zespół odpadowy, którego przede wszystkim podstawowym celem było wypracowanie takiej metody z opłaty za, ale przede wszystkim także i takiej stawki, która pozwoli zbilansować nam system, odejść od archaicznego naszym zdaniem rozwiązania, czyli naliczania od osoby. I drodzy Państwo, jakby może troszeczkę wyprzedzam nieco fakty, bo spotykamy się już na finalnym spotkaniu czwartego września zespołu. Natomiast tak jak dzisiaj padło tutaj, na, generalnie w tych deklaracji w Grudziądzu na dzisiaj składanych jest siedemdziesiąt dwa tysiące. Według danych GUS-u około osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu tysięcy, a więc prosty rachunek. Przyjmując tylko dane GUS-u, osiemdziesiąt osiem tysięcy, brakuje nas szesnaście tysięcy w systemie. Nas wszystkich, bo drodzy Państwo, musimy brać odpowiedzialność za wszystkich Grudziądzan, którzy za tą część właściwie uczciwą, która, która solidarnie płaci do systemu. I dzisiejsza stawka trzydzieści dziewięć złotych, która obowiązuje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ona bilansuje ten system, drodzy Państwo. Wychodzimy na zero. Co to znaczy? Że budżet miasta nie zostanie uszczuplony. Nie musimy dokładać do tego systemu. Ale tutaj, jak zauważył pan prezydent Maciej Glamowski, ważna informacja. Gdyby było nas osiemdziesiąt osiem tysięcy, albo odwrotnie powiem, gdyby było osiemdziesiąt osiem tysięcy deklaracji, szanowni Państwo, to dzisiaj w dwudziestym piątym roku nie płacilibyśmy trzydzieści dziewięć złotych, tylko uwaga, trzydzieści dwa złote. trzydzieści dwa złote, szanowni Państwo. E, a więc to pokazuje, że oczekujemy, apelujemy, prosimy, tak jak wielu samorządowców w Polsce, w swoich miastach, wróćcie do tego systemu, bądźcie solidarni z tymi mieszkańcami, e, którzy płacą i nie uchylają się. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do piętnastego maja, szanowni Państwo, z systemu albo z deklaracji śmieciowych zniknęło blisko tysiąc pięćset osób. tysiąc pięćset osób, szanowni Państwo. I to pokazuje, że metoda od osoby jest metodą, która w Grudziądzu Nie ma racji bytu. No, Grudziądzanie nie poczuwają się do tego. Te tysiąc pięćset osób, które zniknęło, pokazuje, że zespół musi wypracować inną formułę in, i zaproponować też inny system. Wszyscy doskonale wiemy, cztery systemy od osoby, od metra kwadratowego, od metra sześciennego, ale także i od lokalu. I zespół pracuje nad tym, w zasadzie jest gotowy już. Natomiast dzisiaj, drodzy Państwo, jeden konkretny przekaz. siedem złotych mniej, gdyby szesnaście tysięcy deklaracji było w systemie. Myślę, że jest to ważna informacja w kontekście tego, że w dwudziestym piątym roku e, przeciętny Kowalski w Grudziądzu płaciłby nie trzydzieści dziewięć, a trzydzieści dwa złote.
Proszę Państwa, wiecie Państwo, że od jakiegoś czasu prowadzimy kampanię, która ma na celu uświadomienie wszystkim mieszkańcom i jednocześnie producentom odpadów, że od ich postawy zależy to, jaka będzie jakość tej usługi i jaka będzie jej cena. O jednym bardzo istotnym czynniku przed chwilą powiedzieli panowie prezydenci, mianowicie, że musimy się uczciwie poczuwać solidarnie do tego, żeby opłacać ten system i to pozwalałoby wygenerować oszczędności przekładające się na oszczędność w każdym indywidualnym przypadku siedmiu złotych. Czyli ci, którzy uczciwie płacą, płacą o siedem złotych więcej za tych, dzięki temu, że jest wielu, którzy kombinują i po prostu nie chcą w tym systemie uczestniczyć. I dwa kolejne aspekty to jest odpowiedzialność za to, żebyśmy segregowali te odpady, proszę Państwa. Wiecie też, że prowadziliśmy kampanię wśród najmłodszych Grudziądzan, żeby od maleńkości przekonywać do tego, że warto segregować odpady, że to po pierwsze jest dobre dla środowiska, a po drugie pozwala uniknąć płacenia wysokich kar, które w przyszłości mogą stanowić istotny koszt funkcjonowania całego systemu. No i pamiętajcie też Państwo i pamiętajmy wszyscy, że od przyszłego roku wchodzi system kaucyjny, który w znacznym stopniu może prowadzić do dekompozycji przychodów e, dzisiaj uzyskiwanych ze sprzedaży surowców wtórnych. Więc jeśli weźmiemy te wszystkie czynniki pod uwagę, to powinno nam wszystkim zależeć, żeby ten system był szczelny, żeby był system zrównoważony i żeby każdy mieszkaniec uczciwie kontrybucję do tego systemu wkładał, oczekując w zamian świetnej usługi. I takiej usługi zarówno kolega Paweł Maniszewski, pan prezes M Z K, szef tego tutaj pięknego PSZOK-u, jak i ja, szef wodociągów, jakość tej usługi Państwu deklarujemy po optymalnych cenach. Także starajmy się wszyscy solidarnie rozumieć sens tej całej koncepcji. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Po tak szczegółowej przedmowie generalnie niewiele zostało do powiedzenia, więc ja się posłużę przykładem.
Panowie prezydenci, pan Tomasz Pasikowski mówili o tym, że w systemie brakuje wielu osób. A ja to troszeczkę spłycę i pokażę, jak to wygląda na liczbach. Na każdych dziesięć osób, które przyjeżdżają do P S Z O K u, trzy nie posiadają deklaracji. My te osoby odsyłamy z prośbą o złożenie deklaracji i ponowny przyjazd. I czasami nam się udaje. Osoba jedzie do urzędu, składa deklarację, być może nie jest świadomości, być może świeży obywatel w Grudziądzu nie wie. Natomiast z tych trzech pozostałych osób jedna lub dwie pojawia się w P S Z O K u z deklaracją, ale innej osoby. No, o czym to świadczy? O tym, że bierze upoważnienie od sąsiada, od kolegi, od yy, innej osoby i na tą osobę oddaje śmieci, nie składając nadal deklaracji w urzędzie. Tłumaczenia zawsze są to same. To nie są moje odpady, to są odpady kolegi, ja pomagam mamie i tak dalej. Natomiast powtarzalność tego systemu i wybiegu świadczy o tym, że mimo wszystko coś jest nie tak z tym systemem deklaracji od, os- od osób. Gdybyśmy wszyscy w tym systemie solidarnie i uczciwie byli jako zgłoszeni i płacący, te opłaty byłyby dla wszystkich pozostałych dużo niższe.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan prezydent Glamowski, ruszamy z taką kampanią, ruszyliśmy z taką kampanią informacyjną, czyli mówiącą o tym, że płaćmy solidarnie i będziemy, moglibyśmy płacić w dwudziestym piątym roku mniej. Ruszamy także z kampanią edukacyjną, kontynuujemy misję, którą zapoczątkowały wodociągi w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. My dzisiaj przygotowaliśmy, tutaj za nami są takie plansze. To jest, drodzy Państwo, plansza, która będzie zawiśnie na blisko czterystu altankach lub też miejscach, w których znajdują się odpady. Szanowni Państwo, chcemy przypomnieć naszym mieszkańcom, że mamy póki co pięć frakcji, do których powinniśmy wkładać odpady. Jak mówią dane Głównego Urzędu Statystycznego za dwudziesty trzeci rok, tylko niespełna szesnaście procent odpadów komunalnych trafia do recyklingu, a niespełna czterdzieści procent mieszkańców, uwaga, to jest bardzo ważne, wie, że powinniśmy dzielić odpady na pięć frakcji. I stąd też ruszamy także z taką kampanią edukacyjną. Dziś, jutro te plansze trafią do administratorów w naszym mieście i niejako będą przypominać naszym mieszkańcom o prawidłowej segregacji.
Będzie polegała kampania namawiająca ludzi do tego, żeby złożyć deklarację. Panowie zorganizowali dzisiaj konferencję i co dalej?
Oczywiście, szanowni Państwo, tak jak powiedzieliśmy, e, opłaty od osoby wydają się, ta opłata, zresztą funkcjonująca w wielu samorządach, w wielu miastach, także w Grudziądzu, e, wydaje się być najbardziej intuicyjną. Zawsze to jest, o tym się mówi, że to człowiek produkuje, mieszkaniec produkuje odpady, nie metry produkują odpady i tak dalej.
Jest jeden tylko warunek, że ten system jest dobry i się sprawdza. Musimy wszyscy uczciwie złożyć deklarację. I niestety w praktyce to, to się, to się, to się nie sprawdza, ale chcemy dać szansę, bo nie chcemy też do końca robić rewolucji. Zmiana systemu opłat to jest zawsze związane z jakąś, no, z, można powiedzieć, no, małą rewolucją. E, uszczelnienie tego systemu poprzez zmianę, zmianę systemu opłat. Ale dajemy jeszcze poprzez tą kampanię szansę, że, że liczba tych deklaracji nie będzie spadała, tylko będzie wzrastała, bo powinna wzrosnąć, bo, bo wiemy doskonale, że osób przebywających w Grudziądzu, osób, które no, wytwarzają odpady, jest zdecydowanie więcej. To, co powiedział kolega Tomasz Smolarek, to jest osiemnaście tysięcy, a być może jeszcze więcej brakujących w systemie. To proszę sobie to przemnożyć przez, przez właśnie, to jest jedno duże, duże, duże osiedle mieszkaniowe. Proszę sobie to przemnożyć przez stawkę, która dzisiaj w Grudziądzu obowiązuje i wychodzą nam w skali roku miliony brakujące, brakujące w systemie. A na dzisiaj pokazujemy, że ten system się bilansuje, ale moglibyśmy płacić siedem złotych mniej. siedem złotych mniej. To jest bardzo dużo.
A jakie działania miasto podejmuje, żeby uszczelnić ten system? Bo wszyscy mówią, że system jest nieszczelny, a no to mogą być działania administracyjne, żeby tych szesnastu tysięcy mieszkańców jakby wyselekcjonować i zmusić do złożenia deklaracji.
Panie redaktorze, niestety ustawodawca nie daje nam póki co takiej możliwości, abyśmy mogli zapukać do pana Jerzego na przykład i zapytać: dzień dobry, chcieliśmy skontrolować, ile u pana przebywa osób czasowo, czy jest zameldowanych, czy pan złożył deklarację. Nie mamy takiego instrumentu prawnego. Natomiast pozytywem jest to, że z Sejmu, czy też bardziej też z ministerstwa e, dochodzą słuchy, że e, rząd wie o tym problemie, bo samorządowcy meldują, e, że e, potrzebny jest instrument, taki, który powie dzisiaj sprawdzam, na przykładzie Grudziądza. I będziemy mogli to weryfikować e, tak naprawdę na, na przykładzie naszego miasta. Natomiast dzisiaj niestety z ubolewaniem nie mamy takich administracyjnych możliwości, aby mm, kontrolować e, i e, jakby represjonować tych mieszkańców, którzy uciekają z systemu. Natomiast tutaj jeszcze dopowiadając, no, nam bardziej zależy, panie redaktorze, na tym, aby tą dzisiejszą konferencją i tym przesłaniem jednak zapukać do podświadomości, do serc Grudziądzan, że jest spora grupa mieszkańców, która poczuwa się do tego i płaci. Natomiast I chcemy do tych ludzi, którzy, do tych tysiąca pięciuset osób, które nam zniknęły od pierwszego stycznia dwudziestego czwartego roku, jednak powiedzieć, słuchajcie, bądźcie na tyle uczciwi i w porządku wobec swoich sąsiadów, wobec swojej rodziny, wobec swoich przyjaciół, że y, nie uciekajcie, wróćcie. Y, I ta siódemka jest tutaj doskonałym przykładem, że moglibyśmy, szanowni państwo, płacić mniej.
To czy zespół w czwartek zaproponuje pozostawienie tego systemu obowiązującego, skoro państwo teraz, jak panowie tutaj reklamują yy, tą kampanię, tą metodę?
Tą metodę.
Y, mm,
No bo z drugiej strony po co o tym mówić, jak system miałby być za chwilę zmieniony?
Nie, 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 nie. Panie redaktorze, ta siódemka jest tylko przykładem na to i proszę nie przywiązywać się do, do tego, że dzisiaj reklamujemy metodę od osoby. Ja na samym wstępie powiedziałem, w mojej ocenie jest to metoda archaiczna, w Grudziądzu nie sprawdzająca się, czego przykładem jest brak osiemnastu tysięcy, nazwijmy to, deklaracji. To jest tylko przykład wymowny, że gdybyśmy utrzymali tę metodę, podkreślam, gdybyśmy ją, ją utrzymali, bo ja nie mogę zagwarantować Państwu, że radni nie pochylą się nad propozycją e, zespołu i powiedzą, pozostałe trzy metody, które przewidział ustawodawca, nie, my ich absolutnie nie rozpatrujemy, my chcemy metodę od osoby. Natomiast ta siódemka i podanie przykładu na dzisiejszej konferencji metody od osoby jest symboliczna. Ona ma zadziałać do podświadomości, że płacilibyśmy mniej. Natomiast odpowiadając na pana pytanie, uchylę rąbka tajemnicy. Zespół jest przygotowany na najbliższy czwartek z czterema metodami, które przewidział ustawodawca prawem w, na terenie Rzeczpospolitej. Uznaliśmy, że uczciwym byłoby, aby radni otrzymali cztery metody z czterema stawkami. Gdybyśmy zaproponowali dwie metody, <laughs> nie będę mówił jakie, bo żebyście Państwo nie łapali mnie za słowo, moglibyśmy zostać posądzeni o e, jakiś lobbying. Natomiast wyszliśmy z założenia, że jeżeli ustawodawca przewidział cztery metody, e, to przygotowaliśmy cztery metody z czterema stawkami, e, które mogę też powiedzieć na dzisiaj spinają nam e, system w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ale tak naprawdę, drodzy Państwo, wszystko zależeć będzie, bo tu też jest pewnego rodzaju przekłamanie. Zespół przekaże cztery metody, niejako tak powiem kolokwialnie, natomiast to i tak radni zadecydują. A więc yy, myślę, że działamy jako zespół uczciwie w stosunku do radnych, dając im cztery metody obowiązujące i najważniejsze spinające system, bo nie wiem, czy o tym mówiłem, yy, generalnie ideą tego zespołu było spięcie metody, która będzie na zero. To jest dla nas najważniejsze, drodzy Państwo. W dwudziestym czwartym roku dołożyliśmy ponad pięć milionów. Ponad pięć milionów, szanowni Państwo. To ja się pytam, E, Każdy z was może powiedzieć, te pięć milionów możemy przeznaczyć na cokolwiek. Potrzeb jest multum. Pan prezydent wczoraj mówił o wnioskach do budżetu radnych. Dziesiątki ulic, dziesiątki różnych inwestycji, których moglibyśmy zasilić tymi pięcioma milionami. Więc pytam, po co mamy dokładać, jeżeli możemy być w systemie wszyscy uczciwi i tak jak dzisiaj tutaj wybrzmiało, płacić o siedem złotych mniej.
Ja mam pytanie jeszcze do pana prezesa wodociągów. Wy od roku prowadzicie tę kampanię Grudziądz segreguje. Czy wy widzicie jakieś efekty tej kampanii?
Czy wie pan, to nie jest tak, że natychmiastowo można ocenić efekty w kampanii, która jest adresowana do najmłodszych Grudziądzan, tak? No ja zakładam, że te rodziny, które uczestniczyły, bo to były prace całych rodzin zaangażowanych w tym konkursie, o którym mówimy. Konkurs dotyczył no, rozszerzenia świadomości znaczenia segregacji odpadów dla ekologii, ochrony środowiska i także dla ekonomii, czyli dla uniknięcia kary, jakie płaci miasto, czy będzie płacić, czy grożą kary miastu za, za nieuzyskanie poziomów segregacji, recyklingu. I no i w tym wzięło udział, udział w tym konkursie wzięło kilkadziesiąt rodzin, kilkadziesięcioro dzieci. No i myślę, że efekty tego są takie, że te rodziny po pierwsze no, włączyły się w pomoc tym dzieciom, a dzieci zapamiętają sobie, jakie znaczenie ma ta e, sprawa. No i myślę, że te nagrody są fajną pamiątką. Zastanawiamy się nad tym, jak będziemy postępować w przyszłym roku. No ale to jest inwestycja w przyszłość, tak? Inwestycja w przyszłość, licząc na to, że wyrosną z nich świadomi obywatele, świadomi mieszkańcy, którzy nie będą uciekać z systemu po to, żeby oszczędzić siedem złotych, tylko, tylko będą dbać o to, żeby środowisko było zadbane i żeby no, te opłaty były solidarnie rozkładane na wszystkich mieszkańców.
Zrobiliście te wyliczenia, o których my się dowiadujemy, że siedem złotych mniej, to znaczy więcej w kieszeni mieszkańców. Dotąd przychodziliście Państwo z gotową uchwałą, gotową stawką. Nie było w ogóle dyskusji, że ta stawka może być obniżona. Czy to wyliczenie, nie uważacie Państwo, że jest trochę za późno, że takie wyliczenia powinny być wcześniej robione, żeby tych mieszkańców właśnie zmobilizować, zanim zaczną płacić?
Dlatego, dlatego my może za późno, ale wychodzimy teraz z tym, chcemy uświadomić. Rzeczywiście, ja to powtórzę jeszcze raz, system od osoby nie jest systemem idealnym. Ma wiele, wiele umowności, zresztą każdy z tych systemów zaproponowanych w ustawie nie jest systemem idealnym. Na pewno system od osoby, powtórzę to, w ocenie mieszkańców, i to nie tylko Grudziądza, jest najbardziej systemem intuicyjnym, ale, ale trudnym z punktu widzenia operatora tego systemu. Rzeczywiście jako samorządowcy, osoby zajmujące się odpadami, nie mamy takich twardych narzędzi, żeby te deklaracje składane przez mieszkańców po prostu weryfikować.
Być może za późno, ale lepiej późno niż, niż, niż wcale i tutaj wychodzimy z takim przesłaniem uświadamiającym. My na odpadach absolutnie nie możemy zarabiać, to ustawa zabrania. My te y, kwoty, jakie, y, jakie musimy przeznaczyć na gospodarkę odpadami, one są też jasno określone, one wynikają po prostu z procedur przetargowych. My apelujemy o to, że te koszty, które miasto ponosi, musimy uczciwie podzielić. Uczciwie podzielić. Mówimy zero podwyżek. My, tutaj nie chodzi o żadne podwyżki, zero podwyżek. My, tu, tu możemy płacić mniej. Tylko bądźmy uczciwi. Bądźmy uczciwi wo- wobec samych siebie. Bądźmy uczciwi wobec, nie wiem, sąsiada, kolegi, który płaci uczciwie. I tylko o to apelujemy. I, i, i ten system nam się zepnie. Ja mogę Państwu zagwarantować, że ten system się zepnie przy tej samej stawce w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tylko, tylko, tylko w tym systemie musi się pojawić około dziesięć tysięcy mieszkańców. Państwo sobie przeliczcie, jaką stawkę, to wychodzi kilka milionów złotych. Kilka milionów złotych w tym systemie brakuje. I albo my to dołożymy z budżetu, ale co to oznacza? Że będziemy popierać, wspierać tych, którzy, którzy po prostu są nieuczciwi, no mówiąc, mówiąc wprost, tak? Albo będziemy zmieniać system, który będzie bardziej szczelny, który no, jest pewnie lepszy, szczelniejszy, ale z drugiej strony po działaniu przez wiele lat systemu od osoby, no jest to jakaś tam rewolucja, którą musimy, musimy przeprowadzić. Ale, ale jeszcze jest ten moment, kiedy możemy zaapelować i, i robimy to poprzez tą kampanię właśnie taką uświadamiającą, odwołującą się, nie chcę powiedzieć do sumień, ale, ale w jakiś sposób taką do, do solidarności takiej mieszkańców, że, że, że odpady, każdy z nas generuje odpady i niestety generując odpady musimy za nie też płacić i musimy się też podporządkować pewnym regułom dotyczącą, dotyczących na, do, na przykład segregacji, bo jeżeli tego nie będziemy robili, szczególnie chodzi tutaj o duże osiedla, bo tam jest największy problem, no to będziemy ponosili w kolejnych latach coraz większe opłaty, a to wynika po prostu z kar, które będą na nas nakładane. Więc apelujemy i, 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 i prosimy, aby nad tym się zastanowić i, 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 i wtedy myślę, że wszyscy osiągniemy korzyść.